Witajcie moi drodzy. Dziś przygotowałem dla Was kilka zadań ze zbiorów. Zacznijmy sobie od pierwszego zadania. Odczytaj z diagramu zbiory A, B, A suma B, A iloczyn B, A odjąć B i B odjąć A. Czyli moi drodzy, po kolei. Zbiór A to wszystkie rzeczy, które będą w tej pętelce podpisane jako A. Ponieważ to jest zbiór liczbowy, czyli zapisujemy go w klamerce. I teraz po kolei, co my tutaj mamy? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. No, wypisałem wszystko, idziemy dalej. Zbiór B to wszystko, co jest w klamerce B. Kolejną rzeczą jest A suma B. A suma B, czyli wszystkie elementy, które są zarówno w zbiorze A i w zbiorze B. Dodając te zbiory do siebie, będziemy mieli po kolei jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli wszystkie elementy ze zbioru A i jeszcze brakujące elementy ze zbioru B, czyli sześć i osiem. Dwójka, trójka i czwórka już były napisane wcześniej, więc ich nie dopisywałem. Jeżeli mamy sumę, piszemy, jakie elementy tam są. Nie patrzymy na to, ile razy gdzieś by się znajdowały. I jeszcze jedna sprawa. Nie przejmujcie się, jeżeli nie napiszecie tych elementów w uporządkowanej kolejności. Kolejną rzeczą jest iloczyn zbiorów, czyli ich część wspólna. Część wspólna, czyli to, co leży jednocześnie w zbiorze A i w zbiorze B. Tutaj na diagramie bardzo ładnie to widać, w tej środkowej części, że tam mamy dwa, trzy, cztery. Teraz odejmowanie. A odjąć B, czyli od zbioru A odejmujemy elementy, które są w zbiorze B. W zbiorze A na początku było jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz jedynka zostaje, bo nie było jej w zbiorze B, czyli jej nie zabraliśmy. Dwójki już nie mamy, bo była w zbiorze B i ją zabraliśmy. Tak samo z trójką i z czwórką. W zbiorze A na początku była jeszcze piątka i piątka zostaje, bo jej nie zabraliśmy. Pamiętajcie, że podczas odejmowania nie mogą pojawić się nowe liczby. B odjąć A. Patrzymy na to, co było w zbiorze B na początku, zabieramy środek i zostaje nam tylko prawa strona. A z prawej strony zostało nam sześć i osiem, których nie było w zbiorze A i których nie zabraliśmy. Mamy wyznaczyć A suma B, A iloczyn B, A odjąć B i B odjąć A i mamy podane zbiory A i B.
Zacznijmy od sumy. A suma B to wszystkie liczby, które są w obu zbiorach. Czyli będziemy mieli jeden, dwa, trzy i teraz patrzymy, co jest w zbiorze B. W zbiorze B mamy dwójkę, dwójkę już napisaliśmy. Dalej mamy czwórkę. Dopisujemy ją sobie. Dalej mamy szóstkę, też sobie dopisujemy. Kolejną rzeczą jest część wspólna. A iloczyn B. I tutaj też najłatwiej patrzeć na liczby z pierwszego zbioru i sprawdzać, czy są w drugim. Jedynka. Jedynka jest tylko w A. Dwójka. Dwójka jest jednocześnie w A i w B, czyli jest częścią wspólną. Kolejną rzeczą jest trójka, która jest w zbiorze A i jest tylko w zbiorze A. I teraz, moi drodzy, już nie musimy sprawdzać liczb ze zbioru B, bo jeżeli sprawdzaliśmy wcześniej jedynkę, dwójkę i trójkę, czy są w zbiorze B, to taka na przykład czwórka albo szóstka, których nie było w zbiorze A, na pewno nie będą częścią wspólną obu zbiorów. Czyli tutaj mamy zbiór jednoelementowy. Dalej mamy A odjąć B. W A na początku było jeden, dwa, trzy. Ponieważ dwójka jest częścią wspólną, czyli dwójka też leży w B, to znaczy, że my ją zabierzemy. Więc będziemy mieli tylko jedynkę i trójkę. Na koniec zostaje nam B odjąć A. I znowu możemy sobie spojrzeć na to, co było częścią wspólną, czyli dwójka. I tą dwójkę sobie zabieramy ze zbioru B. Zostaje nam cztery i sześć. Czyli zadanie drugie podpunkt A mamy już rozwiązane. Zaczynamy od sumy A suma B i patrzymy, co mamy najpierw w A. W A mamy dwójkę i piątkę i dokładamy rzeczy ze zbioru B. W B mamy jedynkę, której jeszcze nie napisaliśmy. Mamy trójkę, której jeszcze nie napisaliśmy i mamy czwórkę. I teraz, moi drodzy, czy to jest jakaś tragedia, że zapisaliśmy to w ten sposób? No nie. Jeśli chcemy, możemy od razu patrzeć, jakie są najmniejsze wartości i wypisywać je po kolei, ale równie dobrze możemy teraz napisać po prostu równa się i ustawić je sobie po kolei. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Sprawdźmy, czy wszystkie liczby są. Napisałem jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę. Wszystko się zgadza.
Kolejną rzeczą jest część wspólna. A iloczyn B. Patrzymy sobie, czy jakaś liczba jednocześnie leży w zbiorze A i w zbiorze B. W zbiorze A mamy dwójkę, której nie ma w B, i w zbiorze A mamy piątkę, której też nie ma w B. To znaczy, że nie ma żadnej liczby, która byłaby jednocześnie w obu zbiorach. W takim razie zapisujemy sobie, że tutaj wynikiem będzie zbiór pusty. Teraz odejmowanie. A odjąć B. Na początku w A mieliśmy dwójkę i piątkę. Już powiedzieliśmy sobie, że żadna liczba nie jest liczbą wspólną dla obu tych zbiorów, czyli też nie będzie żadnej liczby ze zbioru B, którą byśmy zabrali. Więc po odejmowaniu wychodzi nam dokładnie taki sam wynik, jak był na początku. dwa i pięć. To samo będziemy mieli przy odejmowaniu B odjąć A. Wyjdzie nam po prostu jeden, trzy, cztery. I teraz, moi drodzy, zauważcie, że te zbiory są rozłączne, czyli żaden element nie jest wspólny. Jeżeli chcielibyśmy sobie to narysować, mielibyśmy zbiór A, w którym byłaby dwójka i piątka, i obok zbiór B, w którym byłaby jedynka, trójka i czwórka. Ogólnie rysowanie sobie zbiorów jest przydatne, jeżeli macie wątpliwości, jak sobie radzić z takimi rzeczami. Chodźmy dalej. Mamy kolejne dwa zbiory i zaczynamy sobie od sumy. A suma B równa się i piszemy najpierw to, co było w A, czyli trzy, pięć, siedem. Dopisujemy rzeczy ze zbioru B. Na początku jest trójka. Trójka już jest napisana. Kolejną rzeczą jest piątka. Piątka już jest napisana. Siódemka już napisana. I na koniec zostaje nam dziewiątka, którą musimy sobie napisać. Teraz część wspólna. A iloczyn B. Patrzymy, jakie liczby są w obu zbiorach. Trójka jest w A i jest w B, czyli piszemy. Piątka też jest w A i w B, więc piszemy. I to samo z siódemką. Czas na odejmowanie. A odjąć B równa się i patrzymy, co nam zostanie, jak sobie zabierzemy. W A była trójka i trójkę zabieramy, bo też jest w B. W A była piątka, piątkę też zabieramy, bo leży w B. Była siódemka, siódemka też leży w B, też ją zabieramy. Co nam zostało? Nic nam nie zostało. Czyli zbiór pusty.
Teraz odejmowanie w drugą stronę. B odjąć A. W B była trójka. Trójka była też w A, zabieramy. To samo z piątką, zabieramy, bo jest też w A. I siódemka. Siódemkę też zabieramy z B, bo jest też w A. Czyli zostaje nam sama dziewiątka. Zadanie trzecie. Tym razem mamy wyznaczyć przedziały i zauważcie, że znaczki sumy, różnicy czy iloczynu dla zbiorów i dla przedziałów są takie same. I tutaj, moi drodzy, już gorąco polecam narysowanie sobie tych przedziałów. Zaczynamy od zaznaczania liczb. I tutaj już warto spojrzeć, jakie liczby są najmniejsze, jakie są największe. Tak, żeby je jakoś sensownie rozłożyć na osi. Wiem, że częstym problemem jest to, że z przyzwyczajenia, mm, pisząc sobie najpierw zero, później trzeba wciskać te liczby. A już nie daj Boże, jeżeli napiszemy, że tutaj jest zero, tutaj jest dwójka i teraz gdzie miejsce dla ósemki? Nie trzymajcie się tego, by na siłę zawsze stawiać zero na środku. Narysujmy sobie oś i spójrzmy, jakie liczby są najmniejsze i największe. Najmniejsza jest dwójka, największa będzie gdzieś ósemka. Pomiędzy nimi musimy wstawić czwórkę i szóstkę. Czwórka będzie bliżej dwójki, szóstka będzie gdzieś tutaj. Jak na odręczny rysunek wyszło moim zdaniem całkiem spoko. I też pamiętajcie, to nie jest tak, że wy musicie na siłę trzymać się obowiązkowo kratka po kratce. To jest rysunek, który wy rysujecie, żeby sobie pomóc i tyle. Ok, przedział A jest od dwójki do szóstki, obustronnie otwarty, czyli z obu stron mamy otwarte kółeczka. Podpiszmy go sobie, żeby nam było łatwiej pracować. Przedział B jest od czwórki do ósemki. Znowu obustronnie otwarty, znowu otwarte kółeczka. Jeżeli narysowaliście sobie jeden rysunek, z niego można wszystko już odczytywać. Jeżeli macie wątpliwości, zawsze możecie narysować cztery rysunki i na nich kolorkami sobie zaznaczać, tak jak zaznaczałem to w poprzednim materiale. Ale tutaj wystarczy jeden. A suma B to jest wszystko, co leży w obu tych zbiorach, czyli zaczynamy od dwójki, kończymy na ósemce. Przedział będzie od dwa do osiem, I teraz nawiasy. Dwójka nie należała do żadnego ze zbiorów, więc też nie będzie należała do sumy. Nie pojawi się w magiczny sposób. To samo z ósemką. Ósemka nie należała do B, bo było otwarte kółeczko, czyli nie należy też do sumy. Kolejną rzeczą jest A iloczyn B. Część wspólna. Część wspólna, czyli ten środeczek. Od czwórki do szóstki. I znowu, czwórka należy do A, bo jest między dwójką a szóstką. Ale czwórka nie należy do B, bo było puste kółeczko, bo na początku przedział był otwarty. Czyli czwórka nie jest częścią wspólną dla obu, dla obu tych przedziałów. Więc nawias otwarty. Dokładnie taka sama historyjka jest z szóstką. Kolejną rzeczą jest odejmowanie. A odjąć B, czyli znowu patrzymy, co było w A i zabieramy to, co jest w B. Na rysunku widać to w kawałku z lewej strony. I tutaj zostanie nam sam przedział od dwójki do czwórki. Mówiłem, że liczby nie mogą się magicznie pojawiać, czyli jeżeli dwójka nie należała do A, to dalej nie należy. Nawias otwarty. A teraz czwórka. Czwórka należała do A, bo jest między dwójką a szóstką, ale nie należała do B, a skoro nie należała do B, nie zabieramy jej. Czyli zostaje nam w tym kawałku. A skoro zostaje w tym kawałku i do niego należy, mamy nawias zamknięty. Teraz odejmowanie w drugą stronę. B odjąć A. B było od cztery do ośmiu. Zabraliśmy kawałek do szóstki, więc został kawałek od szóstki do ósemki. W ósemce nawias otwarty, bo taki był na początku w B, ósemka nie należała. I to samo z szóstką, co w poprzednim przykładzie. Szóstka nie należała do A, więc nie zabraliśmy szóstki, więc szóstka została, więc nawias ostry. Kolejny przykład. Znowu zacznijmy sobie od zrobienia rysunku. Najmniejsza jest minus dwójka, dajemy ją z lewej strony. Największa będzie siódemka. Co będzie pomiędzy? Pomiędzy będzie piątka, gdzieś bliżej siódemki i zero, gdzieś bliżej minus dwójki. Zaznaczamy sobie A od zera do piątki.
W dwójce mamy zamknięty nawias, w piątce otwarty, dlatego kółeczko jedno jest zamalowane, drugie jest otwarte. Przedział B będzie od zera, otwarte kółeczko, do siódemki zamalowane. Łączymy sobie, podpisujemy i lecimy z pytaniami. A suma B i patrzymy sobie. Całość zaczyna się w minus dwójce, kończy się w siódemce. W minus dwójce kółeczko zamalowane, więc nawias ostry. W siódemce będzie to samo. Teraz część wspólna. A iloczyn B. Część wspólna, czyli ten środek, gdzie oba przedziały będą się nakładać, jest od zera do piątki. zero jest w zbiorze A, ponieważ jest między minus dwójką a piątką, ale nie jest w zbiorze B, bo mamy otwarte, niezamalowane kółeczko, czyli nawias okrągły. To samo z piątką, która też nie jest częścią wspólną, bo leży tylko w zbiorze B, a nie leży w zbiorze A. Teraz odejmowanie. A odjąć B. A na początku było od minus dwa do pięciu. Zabieramy liczby od zera w górę, bo leżą w B, czyli zostaje nam kawałek od minus dwa do zera. W minus dwójce nawias ostry, bo minus dwójka była w A, dalej jest w A. Teraz zero. zero było w A, ale zera nie było w B. Nie było zera, nie zabraliśmy zera, zero zostało, skoro zostało, nawias zamknięty. Teraz odejmowanie B odjąć A. B było od zera do siedmiu, zabraliśmy liczby mniejsze niż pięć, czyli zostały liczby od pięciu do siedmiu. I teraz znowu w siódemce nawias ostry, bo siódemka należała do B i dalej należy, nie zabraliśmy jej. I piątka. Piątka nie należała do A, nie zabraliśmy jej, więc została, czyli nawias ostry. Zastanawiając się nad nawiasami, zawsze możecie pomyśleć sobie, zabraliście, nie zabraliście, zostało, nie zostało. I ostatni podpunkt. Znowu zaczynamy od rysunku. Co jest najmniejsze? Najmniejsze jest minus cztery. Największe jest osiem. I co mamy pomiędzy? Pomiędzy mamy minus dwa i jeszcze potrzebujemy szóstki. Zaznaczamy sobie A od minus czterech zamalowane do ośmiu niezamalowane.
Zaznaczamy sobie B od minus dwa zamalowane do sześciu zamalowane. Tu jest A, tu jest B. I zaczynamy od sumy. A suma B, dodając do siebie wszystkie te rzeczy, otrzymujemy ten sam przedział, jaki jest A. Czyli liczby są od minus czterech do ośmiu. Minus czwórka należy, ósemka nie należy. Dalej część wspólna. A iloczyn B. W części wspólnej będziemy mieli ten środek, gdzie oba y, przedziały na siebie się nakładają. Czyli minus dwa zamknięte, bo minus dwójka należy jednocześnie do A i do B. I szóstka tak samo należy jednocześnie do A i do B. Teraz odejmowanie. A odjąć B. I teraz, moi drodzy, czasami jest tak, że wycinamy kawałek ze środka. Zabierając środek, czyli to nasze B, zostaje nam lewy kawałek i prawy kawałek. Dlatego wynikiem odejmowania są dwa przedziały. Pierwszy kawałek od minus czterech do minus dwóch, suma, drugi kawałek od sześciu do ośmiu. I teraz pomyślmy sobie o nawiasach. Minus cztery było w A i zostaje w A. Minus dwójka była w A na początku, była też w B, więc ją zabraliśmy. Skoro ją zabraliśmy, to już jej nie ma, więc mamy nawias otwarty. To samo z szóstką. Szóstka należała do B, więc ją zabraliśmy. A skoro już jej nie ma, nawias otwarty. I na koniec ósemka. Ósemka nie należała do A, nie pojawia się w magiczny sposób, nawias otwarty. Teraz odejmowanie w drugą stronę. B minus A równa się. I zauważcie, że cały przedział B leży w środku przedziału A. Odejmując, zabierzemy wszystko. Skoro zabraliśmy wszystko, nie zostało nam nic. Skoro nie zostało nic, to piszemy, że to jest zbiór pusty, czyli coś, co nie istnieje. To było wszystko, co dla Was przygotowałem. Dajcie znać, co myślicie o tej formie. Trzymajcie się i do usłyszenia.